Pomykam z Trzydniowiańskiego. Szybciutko na Polanę Trzydniówkę. Tam jest taki pełno schodów drewnianych. Wielokrotnie tutaj kiedyś próbowałem w ciągu godziny na Trzydniowiański wejść. Nigdy mi się nie udało. Miałem godzina cztery minuty i raz miałem chyba godzina siedemnaście. Nigdy nie miałem jakiejś pogody takiej dobrej na to, żeby tutaj szybciutko wejść. Już teraz to się tak nie ścigam z tym czasem. Jak wyjdzie, tak wyjdzie. Piękna dzisiaj pogoda. Żyleta niesamowita. Eee, no super. Mamy parę minut po godzinie dwunastej. Mm, udało mi się dzisiaj wejść przez Dolinę Kościeliską, czyli przez schronisko przy Kościelisku tutaj z tej strony na Przełęcz Iwaniacką, z Przełęczy Iwaniackiej na Ornak, Zadni Ornak, Siwe Skały, później dalej na Siwą Przełęcz, Siwy Zwornik, Bystre Sedlo, Bystra Przełęcz, Błyszcz. To już przekroczyliśmy barierę dwóch tysięcy metrów, dwieście pięćdziesiąt osiem, z Błyszcza później na Bystrą. W trakcie właśnie podejścia na Ornak uszkodziłem gdzieś coś z więzadłami prawdopodobnie w kolanie. No i męcząca była droga. Myślałem, że już odpuszczę, ale coś się wszystko naprawiło. Naprawdę jakiś cud. Ból minął, i ból mięśnia, i ból w ogóle ścięgien. No to więc w ostatnim, że tak powiem, momencie się udało opanować to kolano. Więc szybko jeszcze przy Gaborowym Centrze zrobiłem krótki trawers i wszedłem na Starorobociański. Z Starorobociańskiego teraz przez Kończysty zszedłem teraz już na Trzydniowiański. Idę na Trzydniówkę i do Doliny Chochołowskiej. I jakoś będę musiał się przebić do Doliny Kościeliskiej. Nie wiem, czy to zrobię busem. W zależności jaki tam czas będę miał, bo dzisiaj troszkę krótszy repertuar, że tak powiem, czasowy mam. No ale jest spoko. Też wyjdzie sporo, około trzydziestu kilometrów. Także, ale no pięknie. Nawet nie ma dużo ludzi dzisiaj. Tak naprawdę do Bystrej szedłem sam. Na Bystrej posiedziałem ze dwadzieścia minut samemu. Nikogo. Dopiero na podejściu na Bystrą mijałem przy zejściu chłopaka, który dopiero co wchodził. Także, ale nie ma jakiegoś takiego, widzę, wielkiego szału. Chyba przypuszczam, że na Wołowcu jest chyba gorzej dzisiaj. No jest trochę gorąco. Za gorąco jest. Już po prostu pali to słońce. No już nawet tutaj nie bardzo ludzie podchodzą. Pojedyncze dziś osoby idą. Ale już chyba też za późna pora na takie wypady.